على سورة بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت يا ايها الانسان انك كادح الى ربك كدحا فملاقيه فاما من اوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب الى اهله مسرورا واما من اوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إن انه كان في اهله مسرورا انه ظن ان لن يحور بلى ان ربه كان به بصيرا فلا اقسم بالشفق والليل وما وسق وَالْقَمَرِ إِذَا اتَّسَقُ لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَقٍ فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ بَلِ الَّذِينَ كَفَرُوا يُكَذِّبُونَ والله اعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب اليم الا الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غير ممنون Rozerwanie, kiedy niebo się rozerwie i będzie posłuszne swojemu Panu, a tak uczynić musi, kiedy Ziemia będzie wyrównana i wyrzuci to, co jest w niej, i stanie się opustoszona i będzie posłuszna swojemu Panu, a tak czynić musi, wtedy o człowieku zwrócisz się do swego Pana całkowicie i spytasz Go. I ten, który otrzyma swoją księgę w rękę prawą, będzie obliczany rachunkiem lekkim i zwróci się do swojej rodziny uradowanej. A ten, kto otrzyma księgę poza swoich pleców, będzie wyzywał swojego uniecystwienia, kiedy się będzie upalił w ogniu. Był on na łonie swojej rodziny uładowany i sądził już, że nie powróci, wręcz przeciwnie. Zaprawdę Pan obserwował go doskonale. O nie, przysięgam na zmierzch i na noc i na to, co ona osłania i na księżyc, kiedy jest w pełni. Będziecie wstępować warstwa po warstwie, dlatego zatem oni nie wierzą. Dlaczego zatem oni nie wierzą? I kiedy im recytują Koran, oni nie wbijają pokłonu. Co więcej, ci, którzy nie wierzą, mówią, że to kłamstwo. Lecz Bóg nie wie najlepiej, co oni ukrywają, więc obwieszcza im karę bolesną, pomijając tych, którzy uwierzyli i czynili dobre dzieła. Dla nich będzie nagroda nieustanna. Supana Sura, Rozerwanie in Chicago, przedstawia nam wizję i potwierdza pewien koncept wizję tego, na co. Wszyscy ludzie, tak naprawdę wiary monoteistycznej czekają na Agabemną, na dzień sądu ostatecznego. I Koran pięknie opisuje w detalach, co, co, się, co się stanie, co się ma stać, na co mamy czekać, czego mamy się przestrzegać, żeby ten dzień, decydujący dzień, nie skończył się dla mnie źle. I w ten sposób, w jaki ten dzień jest opisany jest połączony z wiarą. Na samym początku mamy wizję tego, co się stanie. I co będzie się działo z ziemią, z niebem. I potwierdzenie tego, że one się muszą słuchać Boga, one się muszą poddać, ale są nadal, są jego stworzenie. Na początku, jak Bóg stworzył świat, powiedział do nieba: Mówię do ziemi: Przyjdźcie, czy chcecie, czy nie chcecie, przyjdźcie do mnie, stańcie się. E, I tak samo będzie w Dniu Sodyspozycyjnego. One nie będą miały innego wejścia, e, Jak również, wydaje mi się, one o tym wiedzą, tak, bo, e, bo koron został objawiony tutaj. Pod niebem i na ziemi. Że one się rozerwią. Będzie trzęsienie ziemi niebo się rozerwie. Nie, ziemia się wyprostuje, będzie płaska, nie będzie gór. Wyjdzie z ziemi to, co Ziemia pokrywa, co to ma znaczyć. Dowiemy się w dniu fantastycznego. Są różne spekulacje. Natomiast tutaj chciałam się zatrzymać na takim koncepcie posłuszeństwa. Poddania się Bogu, który się tłumaczy na język arabski jako islam. Islam oznacza poddanie się woli boskiej, poddanie się prawa boskiemu, poddanie się konceptowi, że jest jeden Bóg i że do niego wrócimy i od niego pochodzimy. I o tym jest też ta sura. I na samym końcu, w razie, więc o co chodzi tym ludziom, którzy nie chcą się poddać, którzy nie chcą zrobić cudów, którzy nie chcą zrobić poponu? do własnego Stwórcy. O co im chodzi? Czemu oni tego nie rozumieją? I wiemy, że jest koncept kadry, jest koncept przeznaczenia, jest koncept wolnej woli, tak? I nie każdy będzie używał jej tak, jak powinien. Każdy będzie, jak to się mówi, polski swoją rzepkę skrobał na tej Dunii. Ale tutaj mi się wydaje, i przynajmniej w tafsirach też są takie E, takie podejrzenie, że tutaj e, to ostatnie elementy takie, tego, takiej rozterki, czemu inni ludzie tego nie rozumieją, być może odnoszą się do nas, do, do nas ludzi, którzy wiedzą, szczególnie do mężczyzn, jak to się dzieje, jak to jest możliwe, że my nie potrafimy przekazać tego przesłania Islamu. Jak to jest możliwe. Że my nie potrafimy sobą, swoim zachowaniem, swoim charakterem, swoimi manierami, ada, wachlarz, przestawić i zaprezentować ten Islam tak, żeby trafił on prosto do serc i do umysłu innych ludzi. Zostawiam Was samą kontemplacją. Nie, dała nie jest dla wszystkich, dała jest um, wyzwaniem. Um, Dała jest przeznaczeniem proroków, ale dała też w pewnym sensie e, jest, staje się, powinna e, stać się, dla tych, którzy nas obserwują, e, naszym naturalnym, no nie wiem, stylem, stylem życia. E, kiedyś e, konwertytka, moja koleżanka, <laughs> powiedziała, że jej e, znajomi powiedzieli, że ty, ten Islam stał się Tobą, my Ciebie w ogóle nie poznajemy. I tak sobie właśnie wyobrażam, że my powinniśmy przejść przez życie na ten Islam, to poddanie się o nas, od razu, powinno się stać nami, powinno nami przesiąknąć. Ta sura też mówi o czymś, e, o czymś bardzo prawdziwym: o Iptila, o testach, o wyzwaniach. O, o tym, że te życie jest oparte na odpowiedzialności, na pracy, e, na, na wyborach, e, na cierpieniu, e, pewnie też na triumfach różnego rodzaju w naszym życiu, że to jest taka, jest taka piękna przeplatana przepla, prze, e, droga e, albo jesteś na wozie, albo jesteś pod wozem, albo się nauczyłeś, albo masz się jeszcze nauczyć albo wzrosłeś, albo upadłeś, um, a, albo się wyzdrowiałeś, albo jesteś chory. Coś, coś, czegoś, coś czymś przeplata w tym życiu i, i bardzo często są to przeciwności, ale bardzo też często, tak jak Bóg powiedział, stworzy nas jako, jako ludzi i będziemy mieszkać na ziemi i to doświadczenie będzie pełne trudności. Um, bardzo ciężko jest nam wydostać się z tego doświadczenia ludzkiego i wznieść się do doświadczenia duchowego. Bardzo ciężko nam jest widzieć coś poza tymi doświadczeniami. Często ugrzęźniemy w tych doświadczeniach i one się stają naszą narracją i nie widzimy poza. A tutaj Bóg mówi, Saber, tak ja to odczuwam, Saber, bądź cierpliwy, bo będziesz przechodził przez tą drogę. Będziesz, tutaj w języku arabskim mówię, dzisiaj będziesz jeździł, przejeżdżał przez różne stacje swojego życia. I, I te stacje zaczynają się od tego, że jesteś zależny od swoich rodziców, później jesteś niezależny, potem jesteś zależny od swoich opiekunów albo od swoich dzieci. Ale na tym to się nie kończy. Bóg pokazuje bardzo wyraźnie, przynajmniej w tej Zurze, że będzie dzień Sądu Ostatecznego, a przed dniem Sądu Ostatecznego będzie co? Będzie twój barzak. I w tych dwóch stadiach naszego życia będziemy rozliczeni. Musimy przejść przez rachunek. Nic, co się dzieje na tej dunii, nie idzie na marne. To znaczy, że tą wolną wolę, ten wolny czas, to zdrowie, to bogactwo, czasami nawet i, nie wiem, moment bycia, bycia biednym e, albo chorym wykorzystujemy w e, kierunku albo przydatnym dla naszego życia, e, nie doczesnego, ale wiecznego, albo wręcz przeciwnie. Jest taki handis e, gdzie Aisha rozmawia z Protoksem Salam i się po tego, co masz na myśli poprzez duo, tą długą, którą wypowiedziałeś. E, a prorok Salam mówił się o łagodny rozrachunek, o łagodne rozliczenie. I Protoksem Salam wytłumaczył Aiszy, że jego żonie, że wniósł on do ostatecznego, będą, będą ludzie doświadczyli dwóch rodzajów rozliczeń. Jedno rozliczenie będzie łagodne, to znaczy, że zostanie im wybaczone. I spotkają się ze swoją rodziną. Tutaj w tej w jest powiedzmy że spotkają się z rodziną. co, co to znaczy ze swoją rodziną? So, ze swoim rodziną wyczerpan. A będą ludzie, którzy będą rozliczani, i to samo rozliczenie już będzie dla nich karą. To już będzie dla nich strata. Więc Subhana, ta sura pięknie pokazuje nam świat zewnętrzny, ten makroświat, gdzie ta ziemia, na której polegamy to niebo, na którym polegamy, że się nie zapadnie, że Ziemia, że ziemia się nie rozsypie, to wszystko, to wszystko się zmieni. To wszystko się zmieni i Bóg nas przygotowuje, wręcz podświadomie nas programuje do tego, że ta rzeczywistość nie jest trwała. I później wchodzimy do mikroświatu w tej służby, a mianowicie do tego, że my też nie możemy polegać na tych stadiach życia, w których jesteśmy w tym momencie, bo one się będą zmieniać. I nasza pozycja się będzie zmieniać. A jedyne, co jest pewne, to jest to, że mam, że mam obietnicę Adala Subhana i mamy błogosławieństwo własnego wyboru. Błogosławieństwo wolnej woli. Ta sura zaprasza, zaprasza tak naprawdę do do, do, faku, do świadomości, do świadomego okruczenia przez w własne życie w kierunku her. I tego Wam wszystkim życzę. Saramalaj, kumaramatyla, parakatu.